Mamy wtorkowy poranek z Radiem siedem, a więc mamy Maćka Czaplińskiego w studiu. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
A dzisiaj wspomniałeś, wchodząc do studia, że tematem poruszanym będzie temat z życia wzięty. Coś, co miałeś okazję przeżyć na własnej skórze. Byłeś świadkiem podobnej sytuacji kilka tygodni temu. Wspomniałeś, że dotyczy to próby kupienia domu prywatnie za gotówkę od starszych właścicieli. O co chodzi i jak wygląda taki proces?
Proszę Państwa, tak rzeczywiście ta kilka tygodni temu miałem taką sytuację. Po prostu dostałem telefon od starszej pani, która ma dom, który chciała, chciała się zapytać, ile ten jej dom tak jest naprawdę warty w dzisiejszym rynku. No co oczywiście powiedziałem, że chętnie się spotkam. Pojechałem, zobaczyłem ten dom. No i po prostu wyceniłem ten dom w tym stanie, w jakim on był, na, przynajmniej na milion dolarów. Dom wymagał trochę pracy, sporo pracy, ale gdyby nie, nie te wszystkie usterki, to bez problemu w dzisiejszym rynku był wart około milion dwieście dolarów. Natomiast z tymi właśnie poprawkami na usterki te, zredukowałem cenę do około miliona. I wówczas pani opowiedziała mi bardzo ciekawą historię, w której po prostu y, potem brałem udział. Otóż okazuje się, że Znaczy, zaczęło się od tego, że od czasu do czasu otrzymujemy tak zwane telefony próbujące oferować, oferować nam różne serwisy. I tak było właśnie w tym przypadku, że do pani zadzwoniono, że ponieważ ma strasznie stary tak zwany hot water tank, czyli piec do ogrzewania wody, to na pewno po prostu wymaga inspekcji i tutaj panowie z jakiejś firmy, które oczywiście nazwy pani, nic starszej pani nie mówiło, wymienili, przyjechali zobaczyć ten hot water tank. Okazało się, że oczywiście trzeba było go natychmiast wymienić, bo już był niebezpieczny, bo już był stary, mógł się w każdej chwili grozić, nie wiem, wybuchem. W każdym razie ten po prostu um, operacja zaczęła się odbywać, no i po prostu ten dom te, te, w czasie, w czasie właśnie rozmów, w czasie pracy, wymiany tego tanku, pani się wdała w rozmowę. Ale muszę do, dodać coś, o czym zapomniałem, że państwo ci, którzy mieszkają w Mississaudze, mają dwa domy. Jeden dom, który, w którym mieszkają, a drugi dom, który wynajmują. I właśnie ten dom, o którym jest mowa, to jest ten dom, który oni wynajmują i który po prostu już mają od wielu, wielu lat. Mają tam stałych lokatorów, którzy płacą, nie może nie za wysokie pieniądze, ale przynajmniej dom się świetnie utrzymuje i przynosi troszeczkę dochodu. No więc w czasie tych rozmów, w czasie jak gdyby instalacji tego nowego hot water tank, który też nomen omen właśnie zaraz skomentuję na ten temat, no, pani powiedziała, że jest troszeczkę zmęczona rentowaniem, że już tyle lat to robi, że już po prostu chciałaby właściwie pomyśleć o tym, żeby po prostu wycofać się z tego jak gdyby procederu. No i oczywiście Technik, który to słyszał, natychmiast to podchwycił, powiedział: tak, to świetny pomysł, to ja mam takiego przyjaciela, który po prostu jest inwestorem, on kupuje domy za gotówkę, na pewno pani dobrze na tym zarobi, po co płacić agentom real estate, będzie po prostu prosta transakcja, bez żadnych tam spe- specjalnych utrudnień. No i oczywiście pani była zainteresowana w związku z tym, powiedziała, no właśnie dlaczego nie chciałabym zobaczyć po prostu, jaka, co mogę dostać, jak ten po prostu będzie proces przebiegał. No i oczywiście po, po paru dniach tak zwany inwestor zadzwonił do, do, do państwa, umówił się na spotkanie i rzeczywiście pojawił się elegancki człowiek, który po prostu przedstawił się jako znawca od domów, który po prostu jest inżynierem budowlanym, że, że, że renowuje domy, robi renowację domów i że owszem byłby zainteresowany właściwie tym zakupem tej nieruchomości, ale oczywiście musiał najpierw zrobić jej kompletną inspekcję, czyli sprawdzić, w jakim ona jest stanie technicznym, jakie są tam potencjalne usterki. No i rzeczywiście spędził w tym domu za zgodą państwa oczywiście trzy czy cztery godziny czasu. No i powiedział, że za parę dni się powiedzmy odezwie, będzie miał konkretną ofertę, gotówkowa sprzedaż bez żadnych warunków i ta sprawa będzie ruszona z miejsca. No i oczywiście po paru dniach ta pani otrzymała telefon, że właśnie ten tak zwany inwestor chciałby przyjść i zaprezentować swoją ofertę i również chciałby, powiedzmy, tak gdyby przedstawić swoją propozycję finansową. Właśnie w tym momencie ja się włączyłem, zostałem zaproszony przez panią. To, to jest w tym momencie, kiedy ja dostałem telefon z pytaniem o wartość po prostu tej nieruchomości i zaproponowałem zupełnie naturalnie, że jeżeli chciałaby, to mogę być uczestnikiem tej rozmowy, że mogę pomóc i językowo, i zawodowo, dlatego że dobrze mieć osobę, która zna troszeczkę rynek i żeby ktoś na to popatrzył z, z innego punktu widzenia. Na szczęście również pani była na tyle przedsiębiorcza, że poprosiła swoją córkę, która jak gdyby uczestniczyła w tej całej rozmowie, a córka oczywiście mówi po angielsku świetnie, bo jest tu urodzona, w związku z tym nie było żadnych problemów. No i oczywiście doszło do tego spotkania.
Muszę przyznać, że kiedy inwestor, bo tak go będę nazywał, pojawił się, zobaczył, że państwo nie, nie jest tylko dwójka bezbronnych staruszków, ale również jest pełna załoga, czyli córka i również ja, czyli ktoś, kto się na tym troszeczkę zna. Był po prostu bardzo niezadowolony, ale z takim lisim uśmiechem się przywitał, przedstawił się, powiedział o swoich jak gdyby credentials, czyli swoich umiejętnościach. Ja powiedziałem oczywiście, że przedstawiłem się, wymieniłem swoje rzeczy. No i zaczęła się rozmowa. No więc rzeczywiście muszę przyznać, że prezentacja, którą pan zaproponował, była niezwykle dobrze przygotowana. Widać, że robił to nie po raz pierwszy, zresztą go o tym zapytałem po tym, powiem, zrobię na ten temat komentarz. I zaczęło się, powiedzmy, najpierw analiza rynku, że po ile takie domy w tej okolicy się zdają, sprzedają. No a rzeczywiście potwierdził to, co ja powiedziałem dla starszej pani, że średnia cena domu w tej okolicy to jest powiedzmy milion dwieście, ale właśnie. I tu się zaczęła teraz długa rozmowa o tym, co w tym domu jest złego. I tak praktycznie biorąc, jakby się człowiek zastanowił, to w tym domu wszystko było złe. No, dom w ogóle nie warto było kupować, bo się walił, burzył i po prostu był zainfekowany przez różne rzeczy. I rzeczywiście, kiedy się powiedzmy to już jak gdyby ta długa lista minęła, no to teraz y, zaczęły się po prostu wyliczanki, co ile będzie kosztowało różne naprawy. I oczywiście lista też była bardzo długa. Y, I proszę Państwa, w tej, na tej liście y, powiedzmy takie rzeczy jak na przykład wymiana panelu elektrycznego, to była wyceniana przez inwestora na siedemnaście tysięcy dolarów. To jest oczywiście bzdura, bo te ceny są dużo niższe i widać było po prostu, jak te ceny są naciągane. Skracając całą przemowę, bo nie chcę Państwa zanudzać, okazało się, że ta cała tak zwana lista rzeczy, które trzeba po prostu zrobić w tym domu, to jest dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Do tego oczywiście doliczono, doliczał pan osiemnaście procent na pomyłki i oczywiście do tego doliczył pięć tysięcy na pozwolenie budowlane. No i oczywiście H S T zostało doliczone czterdzieści jeden tysięcy. I nagle się okazało, że te koszty, które by inwestor przewidywał na to, żeby ten dom doprowadzić do porządku, to jest trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. No i teraz tylko zrobię malutką przerwę, żeby Państwo po prostu się skupili, bo ja powiem, jakie były po prostu końcowe wyniki tej całej rozliczanki.
Wracamy do rozmowy z Maćkiem Czaplińskim, a dzisiaj Maciek opowiada nam o historii lekkiego przekrętu, czyli kupnie domu prywatnie za gotówkę.
No więc właśnie, tak wróćmy do tego, że jeżeli zaczęła się odliczanka, czyli od tej ceny, którą ustalono, że w tej okolicy domy są warte mniej więcej milion dwieście, milion sto pięćdziesiąt, pan odliczył trzysta sześćdziesiąt tysięcy na remonty, ale to ma nie wszystko, od tego odliczył Land Transfer Tax, od tego odliczył koszty utrzymania domu przez trzy miesiące, kiedy jego inwestorzy będą go remontowali. Odliczył to, co pani nie zapłaci agentom, czyli wyliczył, że to jest sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. No i oczywiście odliczył profit inwestorów, bo też inwestorzy, skoro takie domy kupują i potem je remontują i sprzedają za te milion dwieście, no to muszą ponieść mniej więcej piętnaście procent zwrotu, to jest, jest profit, czyli odliczył kolejne mniej więcej sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I co się okazało? Na koniec ten dom, który po prostu mu, tą ofertę, którą chciał zaoferować starszym państwu, to było sześćset trzydzieści tysięcy dolarów na dom, który był warty minimum milion. I teraz po prostu e, oczywiście wszyscy żeśmy się lekko uśmiechnęli i każdy zareagował w ten sposób, spojrzeliśmy po sobie i bez żadnych większych dyskusji widzieliśmy, że ta cena jest ceną powiedzmy grubo zaniżoną i jest ceną, którą po prostu inwestor, tak zwany kupujący domy za gotówkę, po prostu gdyby dostał, a to, to wtedy oczywiście on byłby, y, zrobił świetny biznes, a nie ludzie, którzy to sprzedają. Zadałem mu pytanie, jak dużo takich domów kupił w ten sposób. Powiedział, że bardzo dużo i okazuje się, że ten proceder już trwa od lat i on prawdopodobnie rocznie kupuje przynajmniej z dwadzieścia domów w ten sposób. Jeżeli powiedzmy Państwo się na tym zastanowicie, jak można zostać zrobiony, powiem brzydko, w balona, to po prostu jest to naprawdę proceder, który powinien być karany, ale nie jest, dlatego że każdy dom może, każdy swój dom może sprzedać za tyle, za ile uważa, że jest warty, a jeżeli ktoś, kto się na tym zna, bo ten człowiek się na tym znał, wmówi komuś, kto się na tym nie zna, że dom jest warty połowę tego, co jest warty, to rzeczywiście i ktoś podpisze umowę, to nie ma tutaj przestępstwa. I w związku z tym to jest właśnie ta przestroga, że czasami łapiemy się na takie obiecanki i macanki, że powiedzmy coś będzie taniej, a się okazuje, że jest dużo drożej. I to, że często właśnie się, się zdarza, bo miałem też takie przypadki, że ludzie, żeby oszczędzić na zapłaceniu dla agentów real estate, sprzedawali domy na przykład prywatnie sąsiadom, ale potem jak się okazało, ta cena, którą za, za ten dom uzyskali, była znacznie niższa niż gdyby utrzymali, otrzymali, gdyby ten dom wystawili na normalny rynek, na normalną, powiedzmy, sytuację z, z agentem real estate, nawet zapłacili commission, ale to, co zostałoby w ich kieszeni, byłoby dużo więcej niż prywatne sprzedaże. Dlatego to jest taka mała przestroga i taka opowieść prawdziwa, którą po prostu nie wymyśliłem, tylko to były autentyczne fakty, czyli fakty są zawsze autentyczne, że rzeczywiście jest dużo ludzi, którzy korzystają z naiwności starszych ludzi.
dziewięćset pięć dwieście siedemdziesiąt osiem zero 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 siedem to numer telefonu do Maćka Czaplińskiego. Można dzwonić w każdej sprawie dotyczącej rynku nieruchomości.
Zapraszam do współpracy i jestem do Państwa dyspozycji.
Dziękujemy bardzo. Maciek Czapliński był naszym gościem. Do usłyszenia.